Moi drodzy synowie i córki, mam dziś niesamowitą zdolność przewidywania, aby wam wszystkim objawić. Wybrałem was, aby dzisiaj zobaczyć to przesłanie. Widziałem wszystkie cierpienia, przez które przeszedł mój lud, więc jestem tutaj dzisiaj. Przyniosę głębokie objawienia i balsam. Dla waszych dusz, ciał i umysłów mam do przekazania przesłanie o wielkim znaczeniu. Od tej chwili słuchajcie w swoich sercach głosu waszej matki i ukochanego syna. Dziś przede wszystkim pragnę was zaprosić, aby zasubskrybować ten kanał, ponieważ tutaj będę codziennie udostępniał wiadomość prorocze dla twojego serca i nie zapomnij skomentować poniżej swojej prośby modlitewnej i powiedzieć mi, za kogo się modliłeś w ciągu ostatnich kilku dni. Twoi przyjaciele z rodziny o pracę na rzecz uzdrowienia, złóż swoją prośbę modlitewną poniżej i dołącz do niej swoją prośbę modlitewną. Również powiedz mi, z jakiego kraju pochodzicie, aby wiedzieć, do jakich krajów dociera nasze przesłanie. Amen o zmierzchu czasu, moje ukochane dzieci. Niepokojące cienie rzucają się na tkankę ludzkiego przeznaczenia. Jako posłaniec słów wypełnionych znaczeniem, czuję się zmuszony podzielić się z wami wizjami niepewnej przyszłości. Ponury omen wisi nad obliczem ziemi, ostrzeżenie szeptane z głębi świadomości. Nie wolno mi ujawniać szczegółowo wydarzeń, które czekają ludzkość, ale pozwólcie, że odmaluję w waszych umysłach niepokojący. Wyobraź sobie ziemię przesiąkniętą krwią niewinnych, kalejdoskop okropności i chorób, unicestwienie szacunku dla życia, języki ognia pożrą całe narody, gdy strach przejmie kontrolę serca i całe miasta pogrążone są w zamęcie. Desperacko szukając schronienia w każdym zakątku świata, i ja, mój. To czas refleksji i modlitwy, zbliża się gniew Boży, niosąc ze sobą przerażające wizje, których nigdy wcześniej nie rozważano i które nigdy się nie powtórzą. Obiecuję moją stałą obecność w tym transie. Gdy zegar wybije godzinę, poprowadzę Twoje dłonie drogą wieczności, gdzie czeka na Ciebie obietnica uosobienia w moim umiłowanym Synu Jezusie. Błogosławię Cię, odważni czytelnicy, świadomi, że życie na ziemi wkracza w swój ostatni rozdział i w ten sposób staramy się wspólnie zrozumieć tajemnice, jakie kryje dla nas przyszłość. Dziewica Maryja ostrzega nas o znaczeniu przygotowania się poprzez potężne modlitwy do uzyskania ochrony i zbawienia w naszym życiu. W tej mrocznej historii szpiegujemy otchłań niepewnego przeznaczenia, gdzie słowa splatają się z mroki przyszłości, jako przemierzamy korytarze, tak zwany. Z czasem ciemność staje się gęstsza, ale w tej ciemności również się kryje iskra nadziei, szansa na odkupienie. Wizje, którymi się dzielę, są wezwaniem do refleksji i przygotowania pośród burzy. Moim zobowiązaniem jest być Twoim przewodnikiem, towarzyszyć Ci na każdym kroku w stronę niepewności.
Upewnij się, że otrzymasz książkę bez pierwszego opublikowanego komentarza. Bardzo ważne jest, aby zwracać uwagę na ostrzeżenia naszej Dziewicy Maryi i przygotujcie się na nadchodzące wielkie męki. Ziemia, niemy świadek historii, będzie naznaczona lamentami i tragediami, ale będzie to także etap, na którym ludzka wola będzie musiała stawić czoła własnej naturze. Moje dzieci, w tym krytycznym czas, modlitwa i pokuta. Gniew Boży wschodzi jak latarnie w ciemności. Choć budzi grozę, jest także wezwaniem do refleksji i wewnętrznej przemiany. W tych mrocznych dniach szukajmy siły w jedności, współczuciu i wierze, bo nawet w najgłębszych cieniach światło nadzieja może oświetlić naszą drogę. Niech te słowa będą przewodnikiem w zmierzchu czasu, zachęceni do stawienia czoła przyszłości z odwagą, mądrością i pewnością, że nawet o zmierzchu istnieje możliwość nowego świtu, moje biedne dzieci. Tak gdyby wiedzieli, co się wydarzy na świecie, szukaliby schronienia w najgłębszych wnętrznościach ziemi. Nie wolno mi zdradzać, co dokładnie się stanie, ale przewiduję, że ziemia zostanie przesiąknięta krwią niewinnych okropności, rozprzestrzenią się niespotykane choroby i przemoc. Wszędzie zniknie szacunek dla życia, języki ognia pożrą całe narody, ludzie staną się ofiarami wielkiego strachu, a całe miasta będą zdezorientowane, uciekając z jednego końca świata na drugi. Nie znajdując schronienia, drogie dzieci, nadszedł czas pokuty i modlitwy, gniew Pana spada na ziemię, niosąc ze sobą przerażające rzeczy, których nigdy wcześniej nie widzieliście i których nigdy więcej nie zobaczycie. Obiecuję, że zawsze będę przy, przy Tobie w każdej chwili. Gdy nadejdzie czas, poprowadzę Twoją rękę ku życiu wiecznemu, gdzie czeka na Ciebie także mój Syn Jezus. Błogosławię Cię, drogie dzieci. Bądźcie odważni i świadomi, że życie na ziemi znajduje się w swojej końcowej fazie, w ciemności tych apokaliptycznych wizji. Drodzy czytelnicy, zanurzamy się razem w introspekcyjnej podróży do serca naszego istnienia. Kraina, która była świadkiem niezliczonych eposów, przygotowuje się na przyjęcie znaków, niezatarte ślady nowej narracji, która może nas odkupić lub potępić. W tej konkluzji nie mogę powstrzymać się od podkreślenia wagi jedności i współczucia w czasach przeciwności losu. Choć cienie przyszłości rzucają obrazy niezgłębionych wyzwań, otwierają one także drzwi do możliwości odrodzenia i ewolucji istoty życia w jego stały cykl tworzenia i zniszczenie, wzywa nas do przyjęcia mądrości i odwagi. Porywczy gniew Boży nie jest pozbawiony miłosierdzia. W naszych rękach leży zdolność do wykucia innego przeznaczenia, tkającego historię odkupienia i odporności, modlitwa, pokuta i poszukiwanie wyższego celu.
Ujawniają się jako świetliste latarnie w świecie ciemności, w tym zmierzchu czasu. Pamiętajmy, że nawet gdy cienie grożą nam pochłonięciem, płomień płomienia płonie z nową intensywnością w naszej zbiorowej podróży ku temu, co nieznane. Wzywam każdego z was, abyście nieśli światło, budowali mosty zamiast murów i odnaleźli w jedności ludzkości siłę, by stawić czoła każdej burzy. Niech te słowa będą przewodnikiem w nadchodzących dniach, przypominając nam, że w każdym rozdziale, który zamyka się, otwiera się możliwość napisania nowej historii, w której miłość, zrozumienie i solidarność są bohaterami ogromnej sceny istnienia. Na tym skrzyżowaniu losów konieczna jest refleksja nad siłą przemieniający, który leży w naszych rękach. Ziemia z jej bliznami i obietnicami rzuca nam wyzwanie, abyśmy byli architektami naszego własnego losu, pomimo cieni, które nad nami wiszą. Akceptacja indywidualnej odpowiedzialności jest kompasem moralnym, który poprowadzi nas przez wzburzone wody czasu. Pamiętajmy, że nawet w najgłębszych ciemnościach światło nadziei emanuje z naszych serc. Ludzkie połączenie empatia i wzajemne zrozumienie stanowią bastion przeciw spustoszenie. Zamiast ulegać strachowi, jaki mogą wywołać apokaliptyczne wizje, wybierzmy możliwość zbiorowej wiary renesansowej w jej różnych przejawach. Przedstawia się jako duchowe schronienie w tych niepewnych czasach, czy poprzez medytację modlitewną, czy bezinteresowną służbę, szukajmy sposobów na podniesienie naszych dusze i osoby wokół nas posiadające jedność celu. Znajdziemy siłę, aby przeciwstawić się burzliwym przypływom, które ostatecznie wyłaniają się na rozdrożu ludzkiego przeznaczenia. Jest świadomy wybór życia w sposób uczciwy, pełen pasji i miłości, która może przekroczyć. Proroctwa mówiące, że nasze działania utkane nićmi dobroci i solidarności są trwałym świadectwem, że nawet w, w najciemniejszych momentach ludzkość może znaleźć światło, które ją poprowadzi ku nowemu świcie. Niech tak będzie po komentarzu o darmową ochronę Pana przed wszelkim złem i niebezpieczeństwami. Już teraz zapraszam Cię do modlitwy i modlitwy. Nie zapomnij więc umieścić swojej prośby modlitewnej, wkomentuj, jeśli już to zrobiłeś. Napisz amen, pomódlmy się za Twoje życie, zdrowaś Maryjo. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego łona. Jezus, święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, grzesznicy, teraz i w przyszłości, w czasie naszej śmierci.
Amen, chwała Ojcu. Amen. W Hiszpanii i Ameryce Południowej nastąpi niszczycielskie trzęsienie ziemi. Słowa Mirjany, zwróćcie uwagę i obejrzyjcie wideo do końca. Witamy w Milagros Santa Fe, epicentrum wiary i wiary. Kościół, za którym chowało się słońce, szczyty gór Medjugorje rzucały niepokojący cień na miasteczko Mirjana. Strażniczka niebiańskich orędzi szła zakurzoną ścieżką. Wiatr igrał z fałdami jej białej sukni. Wieczorne światło nadało jej mistyczną aurę, ale ciężar jej wizji pozostawił ślady zmartwienia na twarzy Mirjana. Poświęciła większość swojego życia swojej boskiej misji, ale apokaliptyczna wizja rzuciła ciemny cień na jej wiarę. Siedziała na samotnej skale w delikatnym wietrze, schłodziło powietrze, ale nie mogło uspokoić burzy, która w niej szalała. Wizja w postaci ryku z nieba objawiła się żywo i przerażająco, zapowiadając apokaliptyczne wydarzenie, które przewróci budynki i wyzwoli niekontrolowane siły natury. Dziewica Maryja ostrzega nas przed znaczeniem. Przygotowujemy się poprzez potężne modlitwy, aby osiągnąć ochronę i zbawienie w naszym życiu. Pobierz teraz moją cyfrową książkę Potężną modlitwę Dziewicy Maryi. Ten materiał obejmuje różnorodne modlitw odpowiednich na każdą okazję w życiu. Nie marnuj czasu, kliknij link dostępny w pierwszym pinie i pobierz go natychmiast. Liczba jednostek jest ograniczona. Dlatego ważne jest, aby działać teraz, aby zapewnić dostęp do potężnej modlitwy Najświętszej Maryi Panny, zanim Mirjana została zszokowana, uwięziona pomiędzy pewnością swojej misji a wątpliwościami, czy ta wizja może być wytworem jej udręczonego umysłu. Głosy zaczęły krążyć niczym wiatr unoszący piasek na pustyni. Mirjana postanowiła podzielić się swoją wizją z przyjaciółmi i rodziną. Szukając pocieszenia i rady, reakcje były różne. Obraz, na którym światło i ciemność kwestionują materię rzeczywistości. Niektórzy widzieli w niej świętą prorokini, boski środek, inni ją odrzucili, odmawiając wiary w wizję bez podstawy naukowe lub geologiczne. Granica między świętością a szaleństwem zaniknie. Jak gdyby prawda przebywała w nieznanym wymiarze. Wieść o wizji jest rozprzestrzenił się szybko jak ogień rozprzestrzeniający się wśród suchej roślinności. Strach i niepokój wkradły się do ludności jak złowrogie cienie, które wydłużają się o zmierzchu. Kościoły wypełniły się klęczącymi wiernymi, błagającymi o Boże miłosierdzie, podczas gdy sceptycy i racjonaliści podnosili głos. Ty ich pieczętujesz. Z podejrzeniami kwestionującymi słuszność przepowiedni bez podstaw naukowych w Ameryce Południowej, atmosfera stawała się coraz bardziej napięta i upewnij się, że wkleiłeś swoją książkę bez pierwszego opublikowanego komentarza. Bardzo ważne jest, aby zwrócić uwagę na ostrzeżenia naszej Dziewicy Maryi i przygotować się na wielkie męki, które nadejdą.
Proroctwo Mirjany stworzyło przepaść dzielącą wiarę i racjonalność pomiędzy tymi, którzy przyjęli tę wizję jako święte przesłanie, a tymi, którzy odrzucili ją jako bezpodstawną iluzję. Próbowali utrzymać porządek, ale też byli podzieleni. Niektórzy przyłączali się do modlitw i rytuałów religijnych, przekonani o boskiej prawdzie. Inni zaś, bardziej pragmatyczni, próbowali uspokoić ludność, podkreślając brak dowodów naukowych. Postacie religijne różnie interpretowały tę wizję, dodając surrealistycznego i niepokojącego wymiaru atmosferze kraju. Część biskupów przyjęła to jako znak od bogów, boskie ostrzeżenie, które należy traktować poważnie. Inni jednak postrzegał tę wizję jako niebezpieczne odejście od tradycyjnej doktryny, ranę zamaskowaną jako boskie objawienie. W Las Plazas i Calles ludzie kwestionowali nieuchronność przeznaczenia. Szerzył się terror, zmieszany z nadzieją, podczas gdy proroctwo Mirjany rzuciło długi cień na zbiorową psychikę, sny zamieniły się w koszmary, a noce wypełnione modlitwami i łzami. Ziemia trzęsła się pod ich nogami, wydawała się bardziej krucha niż kiedykolwiek, a niebo nad nimi niegdyś pogodne było zabarwione niepokojąca ciemność w sercu burzy Mirian. Zmagała się z ciężarem swojej wizji. Każdy krok, jaki stawiała na poświęconej ziemi, zdawał się przybliżać ją do przepaści niepewności. Wiara i zwątpienie tańczyły w jego sercu niczym cienie walczące o dominację w tej surrealistycznej scenerii. Ameryka Południowa i Hiszpania stały się scenami kosmicznego dramatu z udziałem ludzkich aktorów. Świat patrzył, rozdarty między wiarą a racjonalnością, nadzieją i rozpaczą.